Cześć, witam Was serdecznie, tu Łukasz Zardzewiały. Przypadło mi w udziale i w zaszczycie uczestnictwo w zacnym projekcie Kalendarz Wędkarski. Dzięki wielkie, Marcin, że mogłem znaleźć się w gronie wybitnych wędkarzy, którzy już przede mną, że tak powiem, byli u Ciebie i odwiedzili Twój kanał. Pokrótce chciałem Wam powiedzieć, bo może nie wszyscy mnie znacie, jestem zawodnikiem Grand Prix Polski, wieloletnim, jestem w kadrze Polski P Z W, jestem w Team Dragonie, w Team Strike Pro. Jeszcze raz bardzo jestem szczęśliwy, że Was tu widzę i mogę Wam powiedzieć co nieco o łowieniu sierpniowym okoni. O właśnie o takich okoniach mówimy, może nie konkretnie, wiecie, takich pięćdziesiątkach, ale o wszelakiej maści rybach. Pokrótce powiem Wam, jakiego sprzętu używam, jakich przynęt, jak znajduję ryby. To wszystko w tym krótkim materiale, o tym wszystkim się dowiecie, więc zapraszam Was do oglądania i zaczynamy naszą podróż o sierpniowych okoniach. Najpierw, zanim wybiorę się nad wodę, ustalam, powiedzmy sobie w głowie, gdzie chcę łowić. Chodzi mi o zbiornik. Wybieram, zakładam teraz akurat jezioro, czyste jezioro, głębokie. Mam tam do zabrania pewien sprzęt. Wiecie, inny sprzęt troszeczkę zabierzemy na inne zbiorniki. Tu akurat stricte mówimy o jeziorze, więc zabieram nad jezioro tak. Na pewno fluorokarbony cienkie, gdyż łowię bardzo cienkimi plecionkami i używam fluorokarbonu, tak, do tego. Fluorokarbonu, w zależności od tego, jaką przynętą łowię, używam różnej, różnej średnicy. Jeżeli łowię na przykład bardzo cienką plecionką, taką jak tą na przykład, tak, plecionka do dwóch kilo wytrzymałości, to używam wtedy fluorokarbonów, które mają średnicę zero przecinek szesnaście, gdyż łowię wtedy jaskółkami w toni, to o tym za chwilę, więc generalnie zestaw mam mega odchudzony, żeby jak najlżej łowić. Jeżeli łowię na przykład już innymi przynętami, troszeczkę grubszymi plecionkami, które mają pięć kilo wytrzymałości, no to zakładam fluorokarbony, które są grubsze, zero dwadzieścia, zero dwadzieścia dwa nawet, to już w specyficznych momentach tego, tej wyprawy mogę zakładać takie przynęty. Dlatego tak, zaczynamy. Na początek zabieramy ze sobą oczywiście kij. Najlepiej, żeby to były dwie wędki.
dlatego że po prostu, wiecie, wymienia, wymiana przynęt czasami na jednej wędce, tak jak mówiłem, różnych, różnego kalibru jest trochę problematyczna, więc zabieram dwie, minimum dwie wędki na okonie, bo ponieważ jedną wędkę mam stricte pod jaskółki, bardzo lekko uzbrojoną, jest to delikatny kij, jest to dosyć szybki kij, ale o pełnym ugięciu, który oczywiście będzie tą cienką plecionkę wspierał i uginał się odpowiednio pod rybami. Druga wędka to będzie wędka właśnie z grubszą plecionką, po to, ażeby łowić woblerami twitchowymi i popperami z powierzchni, bo na, takich, na takim łowieniu generalnie troszeczkę jest potrzebny mocniejszy sprzęt, ponieważ jest tam inna dynamika prowadzenia przynęty, przynęty stawiają jakiś opór w wodzie, no przy zacięciach może być różnie, więc lepiej się zabezpieczyć. No i trzecia wędka opcjonalnie w sytuacjach, kiedy na przykład chcę polować już na takie fajniejsze, grube ryby, konwencjonalnie, to znaczy chcę zakładać dużą wirówkę, chcę łowić gumą, która normalnie pracuje, taką normalną gumą, jakimś kopytem, liperem, no to tutaj wtedy albo dobieram sobie sprzęt typowo żyłkowy, żeby dać czas rybie zassać, przynętę i to wszystko, takie rzeczy, zaraz wszystko Wam powiem, albo po prostu z plecionką, też taką sześciokilową, oczywiście wtedy tak samo dopalam fluorokarbon, no chyba, no chyba, że wiem, że w łowisku jest sporo szczupaków, bo czasami tak jest, są zbiorniki, że sporo szczupaków niewielkiej, nie, nie, niedużych rozmiarów, więc zasadniczo wtedy korzystam z najcięższych przyponów, takich do trzech do pięciu kilo. One dzięki swojej, powiedzmy, że swojemu bardzo małemu przekrojowi nie stanowią, nie przeszkadzają okoniom, a przynęty bardzo lekkie, naturalnie się zachowują, gdyż te przypony są, wiecie, bardzo sprężyste, faliste, miękki materiał nadaje się elegancko, a chroni przed zębami szczupaków. No więc e, oczywiście do tego jeszcze odpowiednie agrafki, bo na przykład jak łowię twitchami, to zmieniam je, nie przywiązuję, tylko zmieniam. Do jaskółek mogę korzystać, e, samo, przywią- samo przywiązanie przynęty wystarczy, bo jedną jaskółką łowię, później drugą dłuższy czas, więc tutaj mogę przywiązywać. Natomiast do woblerów używam agrafek, tak? Główki jigowe, tak, albo używam takich jajeczek do łowienia jaskółkami, bo ten kształt główki pozwala na wytworzenie takiej łyżwy w wodzie, albo stricte już trójkątów, które, tak zwanych trójkątów, które szeroko znacie i pewnie spotkaliście. Wszystko to, wszystkie te główki sprzyjają łowieniu w toni, właśnie zachowaniu się przynęty tak, wiecie, naturalnie, rannie, no tak to generalnie widzę.
Więc tak, mamy ten sprzęt, kije zabieramy, ten kij najlżejszy, tak jak wspomniałem, do łowienia na jaskółki, później kij taki mniej więcej do piętnastu gram, <clears throat> do tych popperów, do tego twitcha. Długości tutaj, słuchajcie, z łódek łowię ja krótko, więc bardzo, znaczy krótko, chodzi mi o to, że łowię krótkimi wędkami, mam bardzo małe ruchy, czuję przynętę, mam z nią bezpośredni kontakt cały czas, więc każdy, każdy jakiś niuans, każde dotknięcie, puknięcie wyczuwam od razu. Tak się nauczyłem, tak łowię zawodniczo i tego się trzymam. I drug, trzecia wędka to taka wędka właśnie do łowienia już takich poważniejszymi tematami, no to tutaj dwadzieścia dwadzieścia jeden gram staram się mieć, żeby te obrotówki pracowały, żeby ten kij mocno nie, nie uginał się nad taką przynętą, czy tą gumą klasycznie, troszeczkę z większą główką można było ją poprowadzić i żeby kij nie siadał przy tym. Tu mamy wędki. Kołowrotki, kołowrotki klasy dwa tysiące, dwa i pół tysiąca. Tutaj, słuchajcie, nie ma co kombinować z większymi jakimiś cięższymi tematami. Łowimy lekko, łowimy przyjemnie, ma to nam sprawiać frajdę, nie ma co się tutaj przeciążać i, i montować bardzo, bardzo dużych wielkości kołowrotków. Następną rzeczą to są przynęty. Jak wpływam na łowisko? A może inaczej. Najpierw znajdźmy ryby. Mamy to wszystko, szukamy ryb. Są dwa sposoby. Pierwszy sposób, najprostszy, to echosonda. Czyli płyniemy, szukamy, znajdziemy coś, sonar nam pokaże, stajemy, obławiamy i jest w porządku. Mamy ryby lub nie mamy, zmieniamy miejsca i tak dalej, i tak dalej. Natomiast, gdy nie mamy tej echosondy, najprostszym sposobem na przykład jest udanie się na tak zwany rekonesans na zbiornik, na którym chcemy łowić. Jeżeli mamy taką możliwość, powiedzmy, nie wiem, dzień, dwa dni wcześniej, tydzień wcześniej nawet, bo te ryby w tym okresie aż tak się nie przemieszczają po zbiorniku i trzymają się raczej jed-, tych samych miejsc. Wypływamy na takie jezioro i na przykład płyniemy sobie rekreacyjnie, możemy zabrać dziewczynę, żonę, dzieci, prawda, psa nawet. Kota nie polecam, bo się nie odnajdują w takim środowisku. Wybieramy się na, na ten zbiornik, opływamy go zwyczajnie. Jeszcze jak trafimy w fajną pogodę, opływamy ten zbiornik, szczególnie pod wieczór i zazwyczaj wtedy właśnie ta drobnica, ten narybek letni wypływa ku powierzchni. Widać jak oczkuje, widać jak się zachowuje, widać gdzie są ukleje, gdzie co, jak mniej więcej. Opływamy ten zbiornik i mniej więcej rysujemy sobie w głowie schemat tego, gdzie mogą być te okonie. Okonie jak to okonie, e, wilki toni, e, w takim, że tak powiem, żargonie e, kojarzą mi się z takimi właśnie polującymi stadami wilków. E, Lubią być blisko, że tak powiem, bufetu i siedzą właśnie w okolicach takich miejsc, gdzie są zgrupowane, e, gdzie jest zgrupowana drobnica, gdzie jest zgrupowany narybek. I te ryby Nie bając się oddalać za daleko. Więc jak już znajdziemy takie miejsca, no to sobie notujemy w głowie, tudzież oczywiście w jakieś zapiski, jeżeli, tak jak powiedziałem, nie mamy sprzętu odpowiedniego. Namierzamy takie miejsca, ach, już wszystko mamy zaplanowane, przyjeżdżamy na drugi dzień, czy tam za tydzień, na cały dzień wędkowania, mamy miejsca, poznajemy je i pływamy, że tak powiem, od adresu do adresu. Napływamy na jedno miejsce, coś wzięło, nie wzięło, nic to nie szkodzi. Płyniemy dalej. Pamiętajcie, że to nie jest tak, że jak wpłyniemy na miejsce, oczekiwane miejsce, to że te ryby nagle wybuchną, będą żerowały i będzie Eldorado. Trzeba trafić z godziną, z czasem, różnie to bywa. Czasami jest tak, że im pa- ryby palą z samego rana, czasami jest tak, że wszystko rano zawodzi kompletnie, a odpalają te ryby w samo południe, w największe słońce. No tak to już jest i nie ma na to złotego środka. Więc płyniemy sobie do jednego adresu, do drugiego, do trzeciego miejsca, obławiamy różnymi przynętami, o których zaraz wspomnę, no i wtedy jesteśmy w stanie wyciągnąć jakieś wnioski. Są miejsca, w których te ryby, w tych ryb może być więcej, więc będziemy mieli z automatu więcej brań albo więcej ryb złowionych. Z drugiej jednak strony, tam gdzie może być mniej brań, mogą być zdecydowanie grubsze ryby, bo po prostu są tam zgrupowane, a te małe okonie raczej unikają swoich też starszych kolegów, koleżanek, no bo okoń jest kanibalem i, że tak powiem, jeżeli ma możliwość, to chętnie przekąsi sobie coś w paski. Dobra, to już mamy opanowane, wiemy, co, wiemy jak to znaleźć, wiemy co zrobić. Oczywiście szukamy jakichś takich sygnałów, wiecie, cypli podwodnych, na powierzchni jakieś trzciny wychodzą nienaturalnie, klinem wbijają się w jezioro, no to możemy być prawie pewni, że pod wodą jest podobny klin, będzie to taki cypel podwodny, więc tutaj możemy tak samo w ciemno zakładać i spróbować łowić tam te ryby. Tak samo jeśli chodzi o jakieś wyspy, okolice tych wysp, tak samo są to dobre miejsca. Więc tutaj mamy temat zamknięty i teraz skupimy się na przynętach. Ja jak zaczynam łowić okonie, jak już je znajdę, to miejsca oczywiście, namierzę miejsca, to zaczynam łowić od przynęty cichej. Od przynęt typu jaskółka. Od przynęt typu jaskółka. A mianowicie takie przynęty, takie przynęty, słuchajcie, to są akurat przynęty dziesięciocentymetrowe od Strike Pro. Tutaj mamy jaskóły takiej wielkości, takie przynęty ciemniejsze. Wiecie, z kolorem i z rybami jest tak, że mają swoje upodobania na danych zbiornikach. Okoń jeszcze jest na tyle ciekawską rybą, że ona potrafi i chętnie pływa sobie za różnymi przynętami z samej ciekawości. Natomiast Jest coś takiego, że te ryby podlega, są wzrokowcami, doskonałymi wzrokowcami i generalnie potrafią się opatrzyć. Jest tak często, że na przykład łowimy okonie, złowimy dwa, trzy, cztery okonie w jednym miejscu i potem wrzucamy tą samą przynętę i, i nie mamy brania, nie mamy reakcji. No i tutaj właśnie trzeba kombinować, albo zmieniamy konkretnie całkowicie model, przynętę, sposób łowienia, albo właśnie kombinujemy w tym samym, w tym samym, w tym samym stylu, czyli tak jak tutaj jaskółka, ale zmieniamy odcienie i kolory. <clears throat> To jest właśnie ciekawe, że to nie jest tak, że jak jest, wiecie, jak jest szał żerowania, to bierze na wszystko. No ale jeżeli trzeba poćwiczyć i potrenować te ryby, no to tutaj musimy się liczyć z tym, że trzeba te przynęty jednak zmieniać i mieć pewien zasób przynęt, żeby nie wrócić o kiju albo niespełnionym z nad wody. Więc to tak a propos takich klasycznych jaskółek jakichś wielkościowo. Tutaj to przewiduję, tak staram się zaczynać łowić. <clears throat> Tu akurat już nie jaskółka, ale taka rybka, <clears throat> ona też świetnie sobie radzi w toni, łowiona, podrywana. Tej wielkości przynęty sześć centymetrów do dziesięciu, bo tak jak już wspomniałem, tej, tej wielkości przynęty sześć do dziesięciu centymetrów, spokojnie, bez problemu, z tymi przynętami sobie radzą nawet małe okonie, więc nie bójmy się takimi przynętami łowić, po prostu zacznijmy. A efekty przyjdą. Jeszcze tu są takie większe przynęty, dwanaście centymetrów, ale to już zostawiam sobie na właśnie łowienie e, troszeczkę inaczej, e, może troszeczkę później. Jeżeli faktycznie nie mam, nie mam jakichś e, w tym miejscu brań mniejszych ryb, to staram się faktycznie przeczesać wodę tymi większymi przynętami, bo mogą być pojedyncze, fajne, grube okonie. Ale to jest ta baza, od której zaczynam. E, I sprawdzam różne warstwy wody. Zakładam, że mam na przykład, nie wiem, siedem sześć metrów pod kilem, więc sprawdzam sobie na główkach dwa gramy, na trzy gramach. Może trzeba by poprowadzić właśnie szybko, agresywnie taką jaskółkę, to trzeba założyć pięć gram. Na bardzo lekkich, na bardzo cienkich zestawach one bardzo wolno, bardzo fajnie toną, więc tutaj to łowienie naprawdę jest szybkie, fajne. To jest to, co zaczynam i czym łowię od miejsca pierwszego. Na miejscu pierwszym, jeżeli te ryby nam nie palą na jaskółki, no to tutaj trzeba wejść na przynęty, które pracują zdecydowanie mocniej. I teraz tak, albo zaczynam łowienie od twitchy. Tu mamy takie twitche jak Jumper, siedem centymetrów, o taki widzicie Fire Tiger, tak samo bardzo fajny, albo o tutaj Beta Minnow. To są woblery, które fajnie się sprawdzają, naprawdę świetnie się zachowują w wodzie. Możecie zobaczyć na moim kanale Łukasz Zardzewiały Fishing, jak jak te woblery pracują pod wodą, bo mam filmik na ten temat zrobiony na swoim kanale. Link znajdziecie pewnie pod spodem, więc sprawdźcie, zobaczcie, jak one pracują pod wodą, jak myszkują, jakie szarpie, co się z nimi dzieje. Tak samo w tym filmie są poppery, o tym za chwilę. Więc zaczynam łowić takimi, że tak powiem, grzechotnikami, bo no, działają nie dość, że refleksem świetnym, to jeszcze <clears throat> właśnie grzechotkami i nieszablonową pracą. Potrafią jakieś tam okonie skusić. Jeżeli to nie pomaga, no to zakładam troszeczkę głębiej penetrujące przynęty, które pracują w pionie, wertykalnie, flapjack. Podrywamy je po prostu w toni, unoszą się, mają też grzechotki, właśnie wydają silne wibracje. <clears throat> Tu są większe trochę przynęty tej wielkości, taka przynęta też potrafi kusić normalne okonie, bo to bez dwóch zdań jest. Wracając jeszcze do woblerów twitchowych, słuchajcie, no taki wobler to jest osiem centymetrów, to, to dla okonia to jest nic naprawdę, uwierzcie mi. Ja przy twitchowaniu szczupakowym jedenaście i trzynaście centymetrowymi woblerami niejednokrotnie łowiłem okonie takie po czterdzieści centymetrów z plusem. Następną sprawą, takimi właśnie grzechotnikami, którymi zasypuję, że tak powiem, środkową warstwę wody, taką pod dwa metry pod powierzchnią, to są właśnie takiego typu crankbaity, które generalnie też mają grzechotki, też zachowują się w sposób, oj, widzicie, już się rwą do pracy, zachowują się właśnie agresywnie, szybko prowadzone w dół, grzechoczą, mocno pracują, wibracje dają, zostawione, one są pływające, wypływają, to może być sygnał do ataku. Dodam, że te twitchowe woblery są woblerami, które zawisają w wodzie, są suspendami, one zawisają w wodzie na głębokości załóżmy metra, zero przecinek siedem, metr dwa, to jest taka szablonowa praca, więc zawisają i powodują nagle taką, no, jak coś się chętnie, najpierw się kolebie na boki, dziwnie zachowuje, wygląda jak ranne, a nagle zatrzymuje się, no to, są, to jest łatwy pokarm, więc często ryby, nawet gdy za bardzo nie chcą tego atakować, to się skuszą. No i tutaj przeskoczę szybko, płynnie na te poppery, o których mówiłem. Słuchajcie, tutaj mamy poppery i te przynęty w tym okresie naprawdę potrafią zrobić niezłą furorę, gdyż po prostu ciągane po powierzchni wydają charakterystyczne plum, dźwięk żerujących okoni, żerującego okonia, który wywabia kolegów, no bo są za, bo chętnie przypłyną pewnie na coś, na coś fajnego do zjedzenia, może skapnie coś i tak dalej, więc podpływają do powierzchni i jeżeli nie podpłyną do góry, tak, jeżeli nie atakują, nie widzicie żadnych efektów ataków na powierzchni, to wtedy właśnie można powtórzyć tymi przynętami, gdyż te ryby często są metr, półtorej pod powierzchnią wody i obserwują, co się dzieje na powierzchni. Tak niejednokrotnie <clears throat> mieliśmy na zawodach wędkarskich, że w ten sposób łowiliśmy i ja łowiłem popperem, mój partner łowił bardzo lekko jaskółką, ja nie miałem brań, ale on wyciągał co jakiś czas rybę.
ponieważ po prostu jaskółka wpadała na odpowiednią głębokość i była między tymi okoniami, który z nich się skusił. To samo tyczyło się woblerów twitchowych. Więc mm, warto przeplatać techniki w łowieniu okoni, bo to przynosi wymierny skutek, słuchajcie. Tutaj, że tak powiem, temat tych woblerów, ich prowadzenia, że tak powiem, no zakończymy. No i powiem pokrótce o tym standardzie takim, słuchajcie, którym, którego nie powinniśmy pomijać. To są obrotówki. Obrotówki, słuchajcie, trzy, cztery wielkości. <clears throat> To są, to są przynęty świetne na okonie w tym okresie. Można je prowadzić, wiadomo, na różnych głębokościach. Mają różne barwy, różną lotność. Są takie, wiecie, no, no znacie obrotówki. Po prostu każdy, każdy z Was miał do czynienia z obrotówkami, bo są to przynęty, że tak powiem, że tak powiem, pierwszego asortymentu, często kupowanego przez nas, spinningistów, i potrafią nam przynieść niejednokrotnie fajne ryby. Więc każdy musi mieć je w pudełku, każdy musi się w nie zaopatrzyć i musimy z nich korzystać. No, drugim tematem są, tak jak już wspominałem, normalne, konwencjonalne gumy i tutaj tak, no ciężko nie powiedzieć o jakimś standardzie w postaci kopyta, to jest akurat Fantail, jakiś Reno Killer, oczywiście te przynęty nie tylko pięć i pół centymetrowe, sześć zabieram ze sobą, ale oczywiście korzystam z przynęt siedmiocentymetrowych, bo zwyczajnie okonie jak mają ochotę, to to zjadają i nie ma z tym żadnego problemu. To czasami nam się wydaje, że łowimy czymś za dużym dla ryby, a to jednak może okazać się, że to jest strzał w dziesiątkę, bo tak akurat sobie ryby zachciały. Więc e, <clears throat> tak, e, takim skrótem telegraficznym powiedziałem Wam o tych okoniach, e, jakbym to widział w okresie e, sierpnia, e, łowienie w jeziorze. E, Pamiętajcie, nie zamykajmy się na jedną przynętę. Te ryby wymagają od nas, chociaż generalnie uważa się, że okoń to prosta ryba do łowienia, ale nie. Wymagają od nas troszeczkę skupienia, troszeczkę inicjatywy, zmiany przynęt, nieszablonowej pracy, prowadzenia i tutaj tak naprawdę widać, kto posiada umiejętność właśnie przechytrzenia tych ryb, bo zwyczajnie to jest kwestia dobrego dobrania w odpowiednim czasie, w odpowiednim momencie sprzętu. Jeżeli one są na żerowaniu, jeżeli są na braniu, czy to jest pstrąg, szczupak, to uwierzcie mi, że potrafimy podejść niechlujnie do tego tematu i coś złowimy, tak? Chodzi o to, żebyśmy łowili ryby nieprzypadkowo. To nie jest tak, że wyjeżdżamy raz na jakiś czas i mamy raz na jakiś czas jakąś rybę. Natomiast skuteczny wędkarz <clears throat> potrafi odnaleźć się w wielu sytuacjach, w wielu miejscach, potrafi Może nie zaskoczyć innych, ale zaskoczyć ryby. Gdyż na przykład zaserwuję im coś, co, co je kompletnie pobudzi do żerowania. Miałem taką sytuację na moim jednym z wypadów wędkarskich, że jak nie wrzuciłem obrotówki z numeru sześć do wody, to nie powąchałem brania, a na szóstkę brałem na to okonie, które były tej wielkości co szóstka obrotówka. Więc sami sobie zdajecie sprawę z tego, że trzeba być naprawdę elastycznym i trzeba bawić się wędkarstwem, trzeba poznawać nowe techniki, nowe przynęty, bo dzięki temu się rozwijamy i tego Wam i sobie życzę, abyśmy byli skuteczni, abyśmy wypuszczali ryby, żebyśmy mieli co łowić, bo pamiętajcie, że ryba raz zabrana z łowiska, no nie da się już z powrotem złowić, więc patrzcie na to w tych kategoriach, zapewnijcie sobie łowisko z rybami, tak żebyście mieli wszystko z głową, wszystko dla ludzi. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się i do zobaczenia.